Cześć wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na pierwszy na moim kanale haul. Wiem, że uwielbiacie te filmy i też dużo osób mnie już prosiło o taki filmik, ale ja po prostu od początku roku, tak naprawdę ostatnio przedwczoraj i przedprzedwczoraj byłam pierwszy raz w tym roku na takich większych zakupach i dopiero teraz udało mi się coś kupić, dlatego dopiero teraz robię ten filmik. I jeśli jesteście ciekawi, jakie ubrania, buty oraz dodatki kupiłam, zostańcie ze mną. Zacznijmy może od butów i zaczniemy od butów z H&M-u. Pierwsze, które Wam pokażę, od dawna już chciałam, ale nigdzie nie mogłam ich dostać. Jeździłam po całej Warszawie, dzwoniłam po wszystkich sklepach i nigdzie, nigdzie ich, przysięgam Wam, nie było. No i poszłam do sklepu, w którym już tak naprawdę codziennie chodziłam i sprawdzałam, czy są. No i mówię, nie, już i tak pewnie nie będzie, tyle razy sprawdzałam, ale sprawdziłam i ten kolejny raz i udało się. Znalazłam swój rozmiar i mówię tutaj o takich wsuwanych butach, nie wiem jak one się nazywają. Kiedyś miałam, pamiętam, takie vansy czarne w chyba różowo-niebieskie serduszka, a teraz kupiłam takie w H&M w wężową skórę. One są niby takie lakierowane, ale to jest jakby taka nitka pokryta jakimś takim woskiem. Naprawdę bardzo fajną mają tą fakturę, białą podeszwę. One są takie dosyć, no... Powiem Wam, że one mogą tworzyć już całą stylizację. Możecie zrobić dżinsy, zwykłą koszulkę, te buty i będzie super stylizacja. Ja uwielbiam takie elementy w ubiorze. Kiedyś w życiu bym ich nie kupiła, ale teraz trochę styl mi się zmienia i stwierdziłam, że to mogą być takie odważne, prawdziwe, fajne buty i one kosztowały 100 zł w H&M. Następne buty, które jeśli byliście na zlocie YouTube'a, mogliście u mnie widzieć, to są takie buty, nie wiem jak je opisać, sandałki na obcasie, coś takiego. Tutaj mają odkryty palec i co jest fajnego w tych butach, co mi się podoba, to to, że one tutaj w ogóle nie mają języka. Jak widzicie, wsadzacie tak stopę, to te całe sznurowadła, te sznurowadła jakby prześwitują i tutaj nie ma żadnego języka, tutaj wystawiacie palce i są takie sandałki. One mają taki bardzo potężny obcas, taki klocek bym powiedziała, przez co są po prostu ekstremalnie super wygodne, również przez tą platformę, która tutaj jest. Ja byłam w nich na zlocie YouTube'a 6 godzin, potem przechodziliśmy jeszcze po Warszawie, po jakiś pod górę podchodziliśmy i tak dalej i nic po prostu. Potem jeszcze wracałam do domu na piechotę, nic mnie nogi nie bolały. Jedyny ich mankament to jest ten materiał, po prostu to tak obłazi wszystkim jakimiś, no straszny jest ten materiał, jeśli chodzi o to, więc trzeba je trzymać w jakimś pudełku, żeby się nie kurzyły. No i tak, one chyba kosztowały 130 zł na dziale tym czarnym Divided w H&M.
I ostatnie buty, które mam Wam do pokazania, to są Vansy. Ja mam Vansy biało-czarne Authentiki i postanowiłam kupić sobie całe białe. Dlatego, że już od dawna mi się podobały. Właśnie często mi brakowało ich. Miałam fajny strój i tak kurczę, fajnie by wyglądały w sumie te Vansy białe całe. No i stwierdziłam, że je kupię. Zwykłe białe Authentiki tak wyglądają. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Ja miałam kupon na nie. One kosztują normalnie 220, tak jak normalnie Vansy, a ja za nie zapłaciłam 180, bo miałam jakąś tam zniżkę chyba z Gracji czy Twojego Stylu i kupiłam je, jak była u mnie Magda, a więc na wiosnę będą idealne. Kolejny dodatek będzie z Parfois. W życiu bym też nie pomyślała, że kupię sobie coś takiego jak te buty czarne z H&M-u, czy te z wężową skórę. W życiu bym nie pomyślała, że kupię sobie taką torebkę. Nie wiem, nadal w to nie mogę uwierzyć. Bardzo mi się podoba, chociaż no jest to takie, nie wiem, jest to bardzo taka już poważna torebka, wydaje mi się, nie wiem, ale widzę ją w wielu stylizacjach i takich sportowych. Super będzie i do vansów białych pasowała, i do tych wężową skórę. Ona ma tutaj takie uszy, do tego ma jeszcze taki dłuższy pasek. Co tu ma w środku? Tu ma taki portfelik na zewnątrz, który wisi. W środku ma tutaj taką jakby kosmetyczkę, żeby tutaj sobie wsadzić i to zapiąć, bo tutaj nie ma żadnego zapięcia. No i to chyba tyle. I w sumie kupiłam ją pod wpływem dziewczyn z Love and Great Shoes, bo właśnie one kupiły sobie te torebki i ona jest fajna, ona ma też tutaj taki efekt, fakturę takiej wężowej skóry, a tutaj jest taka jakby ala skóra i bardzo, bardzo mi się ta torebka podoba i mam nadzieję, że będzie mi służyć. Chwilę znowu powrócimy do H&M-u. Pokażę Wam coś, w czym również byłam na zlocie YouTube'a. I to jest taka czarna maxi spódnica i ona jest z takiego prześwitującego materiału, z bardzo prześwitującego materiału. I co mi się w niej spodobało? No bo taka zwykła maxi, no to okej, ale ona jest już rozcięta od uda. Czyli jak dochodzi Wam do uda, to ona się po prostu rozjeżdża. Pod spodem ma taką bawełnianą jakby spódniczkę krótką. Na to ma zarzuconą właśnie tą firankę, jak ja to nazywam, i jest rozcięta już tak od uda. Oczywiście w życiu bym jej nie założyła bez tych czarnych butów, dlatego że no ja mam 1,56 m wzrostu i taka spódnica to musiałabym ją chyba gdzieś tutaj ponad, no nie wiem, tutaj nad brzuch, nad pępek ją zaciągnąć po prostu, żeby ona była dobra, żeby mi nie szurgała nią po ziemi. Dlatego założyłam do niej te buty. Nie wiem, i naprawdę bardzo mi się podoba. Ona w niczym nie przeszkadza. Ja, tak jak mówiłam, wracałam na piechotę w niej do domu. Tutaj mi się nic nie plątała, była naprawdę fajna. I jedyne ile kosztowała, <laughs> ja dzisiaj nie mogę dobrać słów, przepraszam. Kosztowała jedyne 40 zł, więc myślę, że to super okazja i również na tym czarnym dziale Divided. Następna rzecz, którą widzieliście we vlogu, który robiłam z Magdą, była to bluzka z Kubusa. Ja dostałam o nią wiele pytań. Magda mówiła: nie, nie kupuj, no taka zwykła, ale ja lubię takie zwykłe rzeczy. Uważam, że można z nimi super stylizację zrobić. Ja uważam, ta bluzka, zwykłe dżinsy, białe vansy i ta biała torebka, którą Wam pokazałam, jest super strój już zrobiony. I to jest taka zwykła, szara bluzka w serek, czy tam w literę V, jak kto woli. I co mi się w niej spodobało, to, że ona jest taka lejąca się, taka, wiecie, skacząca. Trochę wydaje mi się, że może mieć tutaj wiskozy. Zaraz sprawdzę. Tak, to jest 100% wiskozy, no właśnie, i przez to ona jest taka rozciągliwa, taka fajna, lejąca się. Ja bardzo lubię takie bluzki i ona normalnie kosztowała 60 zł, a były wtedy jakieś urodziny Kubusa czy coś takiego i było minus 30% na wszystko, także zapłaciłam za nią 42. To nie uważam, że to jest jakoś dużo za t-shirt. I kolejna rzecz z H&M również są to pierścionki Midi Rings. Zapłaciłam za nie 15 zł i uważam, że 15 zł za takie malutkie pierścioneczki to jest dużo. Powinny kosztować, nie wiem, z 5 zł, bo tak naprawdę 5 zł kosztował jeden i je się zakłada tak, wiecie, do połowy palca. Jest tutaj jakieś kółeczko, jakieś oko i trójkąt, więc tak, takie złote również z działu Divided. Już ostatnia rzecz jest z Hollistera. Również kupiłam ją, jak była Magda u mnie i to jest sweterek. Sweterek, ale bardzo cienki, taki prześwitujący, dziurkowany. Nie wiem, czy to tak złapię. On jest bardzo prześwitujący, nie będę nic pod niego zakładać, no bo to nie jest tak, wiecie, że wszystko Wam widać, po prostu widać jakiś taki cień Waszej skóry. Tutaj on ma dwa takie białe frędzelki, coś takiego. Jest taki lekko asymetryczny.
Lekko, no lekko. No. Długi sweterek, nie długi sweterek, długie rękawki ma. I jest taki, mi się skojarzył z takim kalifornijskim stylem, ten sweterek, do tego shorty jeansowe i na przykład białe vansy. I taki strój jest super, nie wiem dlaczego, ale tak mi się skojarzyło. I co jest fajne w tym sweterku jeszcze? Ten kaptur. Zobaczcie, jaki on ma wielki. To, co jak ja trzymam tak w rękach, o tak rozciągnięte, to jest sam kaptur. I on jest bardzo duży, ten kaptur, więc on tak zwisa nam prawie do połowy pleców. Ja mam rozmiar XS na S i sweterek kosztował 150 zł. Tutaj ma jeszcze taką kieszonkę, ja to nazywam taką kangurzą kieszonką, to się chyba tak nazywa. O, coś takiego. Także taki sweterek szaro, taki popielaty, coś takiego. To wszystko, co chciałam Wam pokazać w moim haulu ubraniowym. Pojutrze pojawi się haul z kosmetykami, więc na niego wyczekujcie. Nie chciałam tak łączyć. Chciałam, żebym mogła się skupić na danej rzeczy, opowiedzieć o niej, cenę i tak dalej. I co? To by było na wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na mojego bloga, Instagrama, Twittera i maila. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!